Co tam, co, co, co się dzieje?
No taki, taki przywilej zwycięzcy, że, że trzeba było ustąpić.
Co się dzieje? A pewnie, pewnie, no to kurde, to on nie ma, ja mam czas, on nie ma czasu, bo go zaraz będą gonić teraz jeszcze, będzie pewnie, nie wiem, czy jest jakiś kontrole jeszcze ten, ale...
Nie, kontrola już była chyba, ale teraz na podium od razu będzie szedł.
No, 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 albo czasem jeszcze doping jest, ale, ale to...
A na dopingu dzisiaj, nie?
A, a nie, to chyba nie ma, chyba nie ma, no, a, a, no nie wiadomo, czy nie było.
Nie no, fajnie dzisiaj poskakaliście, co?
<laughs> Nie, nie. Tak, tak, no fajnie, fajnie, no jestem, jestem zadowolony dzisiaj. Fajne, fajne skoki, tak dobrą, dobrą pracę zrobiłem dzisiaj. E, fajnie, fajnie, naprawdę tak. No fajnie się czułem ogólnie. E, i no i tak, no teraz.
Tak, taki atak w drugiej serii przeprowadziłeś.
A no tak, tak.
Niewiele brakło w sumie, żeby się udało, zakończyło na podium.
No dokładnie, dokładnie. No brakło trochę do tego podium, ale tam no, no tam troszkę powietrza by tam leciało jeszcze, bo tam, tam czuję, że tam jeszcze jest, jest czego lecieć, ale, ale no. Myślę, że, że i tak, i tak jestem, jestem zadowolony. No, czwarte miejsce to jest takie, to jest takie fajne, to jest takie fajne.
Słuchaj, chłopaki nie chcą powiedzieć Dawid i Kamil, czy to między sobą rozstrzygną, ale ty jako ekspert będący za ich plecami możesz to ocenić. Czy ktoś tu jest im w stanie zaszkodzić, czy to będzie sprawa Stoch Kubacki w finale?
Ja będą ex aequo.
Ex aequo będą. Kurczę, to Dawid... No dobrze, dobrze, tak mówi ekspert.
No i trzeba będzie, trzeba będzie do tego. <laughs> Trzeba będzie do tego, do spożywczego po orła, a tu nie ma. <laughs>
No to pożyjemy, zobaczymy. Dziękuję ci, Piotrek, za dzisiaj. Tyle Piotr Żyła, tyle na razie z Innsbrucku.
Dzięki.